Ścieżka rowerowa teoretycznie rzecz biorąc jest po to, aby stworzyć bezpieczeństwo dla rowerzystów, no i w jakiś sposób również dla innych użytkowników drogi. Lecz żeby tak się działo, to osoby odpowiedzialne za tworzenie tych projektów muszą mieć w głowie co najmniej parę komórek więcej niż kura. Popatrzcie się, jak tu wygląda sytuacja. Zapewne Unia dała pieniądze na zrealizowanie projektów. Urzędnicy, chcąc, aby ich kolesie, malując pasy, zarobili szybko pieniążki, wymalowali w wielu, wielu miejscach drogę rowerową kompletnie bez sensu. Jednym z przykładów tu jest na tym filmiku, to ulica Samarzewskiego. Każdy samochód, który jedzie tą ulicą, siłą rzeczy musi jechać częściowo po pasie, wydzielonym pasie dla rowerów. Dlaczego? Ponieważ ktoś ustalił, że auta parkujące po prawej stronie będą parkować prostopadle do osi jezdni. A jest tam niestety za wąsko. Ja już parę razy podkreślałem. Polityków mamy takich, jakich mamy. Trochę jest to nasza wina, ponieważ sami ich wybieramy. Natomiast faktycznie nie mamy wpływu na urzędników. Panie Jacku, jest pan nowym prezydentem Poznania. Wiem, że jest pan miłośnikiem roweru. Może spowoduje pan, aby drogi rowerowe powstawały tam, gdzie jest możliwość stworzenia czy wydzielenia takiego pasa ruchu, który jest bezpieczny dla rowerzysty, a i jednocześnie dla kierowcy.